Siemano, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie jedenastej. No i lecimy z kolejnym jakimś tam tematem, co tam się u nas ogólnie dzieje. Bo jak wiecie, jest zima, to nie ma jakoś za dużo, za dużo prac. Można spokojnie rozglądać się za jakimiś nowymi nabytkami. No i też działać sobie, a to przy roztopach, jak teraz, kiedy zima odpuszcza, coś mało powietrza ma w kole. Albo tak ciężki obornik. <laughs> Nie no, raczej mało powietrza. No to możemy działać właśnie przy takich pracach jak podrzucanie obornika. Tu najlepiej byłoby, jak zrobi się cieplej ogólnie, no to trzeba byłoby to tą gnojowicę, gnojówkę tutaj, która się zebrała, znowu wywieźć. Coś, coś zawsze się działa. Dzisiaj akurat chwila przed pracą, więc mogę coś tam nagrać. Zaraz tam skoczę do kabiny do brata. O, warunki są dość kiepskie, strasznie wieje wiatr. O, i można tam zaraz do niego podejść, bo on akurat to, co nawiózł tutaj ładowarką, to wszystko przewiezie. O!
Siema internetem.
Siemano, siemano, siemano. Czy ja dobrze słyszę? Siedzenie dalej skrzypi?
Nie. To nie siedzenie. To cud.
<laughs> Cud. <laughs> Jaki cud?
Właśnie nie wiem.
No.
Siedzenie musi skrzypić.
Masz mało powietrza w tym jednym kole?
No, tam obydwu. A. Nie wiem, chyba opony do wymiany.
Nie no, będzie, że musisz podobijać.
Akurat jak podwalimy,
Może... No bo i tak tam muszę podjechać kompresor uruchomić do Zetora, bo muszę wyczyścić tam do, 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 do rozbiórki.
no, no to akurat opłukać wężem wodą trochę te opony, żeby w miarę tam dojść napompować, żeby nie bawić się w tym dziadostwie i...
No. No. No bo niestety New Hollandzik pracuje ostro całą zimę. I w takiej pogodzie jak teraz jest, widzicie, i
No jaka pogoda, no zima już jakoś tak odchodzi pomału.
no powoli, powoli odchodzi od wczoraj.
Robi się deszczowo.
No, tak to było fajnie, nie powiem, że nie, mroźno.
No. Nie, nie jest jakoś tak też ciekawie, bo wiatr strasznie się zerwał. Co jakiś czas pada deszcz, taki mały.
E. Jest jak jest, ale jest. O, nie mam siły, kurczę. Życie mnie morduje.
Tak. No to dobra, bracie.
Co, co chciałeś zadać mi jakieś pytanie?
Yy... Tak, chciałem ci zadać pytanie. Czy byłeś gdzieś coś oglądać?
Eee, w tym miesiącu tak. Ale zależy co! <laughs> Byłem.
No mamy nowy rok. Jak co roku nasza tradycja, nowy rok, nowe nabytki.
Chciałoby się coś kupić, no nie? Ale, ale po dzisiejszych telefonach, po dzisiejszym dniu jestem zniechęcony.
Dlaczego? No powiedz, co się dzieje, no? Czy co?
Nagle wszystko sprzedane, to co, to, co miałem jechać oglądać. Nagle, nagle sprzedane, tak? To nikt nie przyjeżdżał, nikt nie kupował. Nagle sprzedane wszystko, moment. Widać się zrobiło troszeczkę mniej śniegu i ludzie zaczęli jeździć, oglądać sprzęty i kupować, no.
I kupować. Czyli mówisz, że no na razie kicha.
I ja.
Ale już jeden sprzęt byłeś oglądać, tak?
Tak. Byłem bardzo, byłem, nie, bo byłem bardzo, bardzo byłem zachwycony jego stanem.
I, i też raczej no nie kupiłeś, prawda?
Tego sprzętu.
Znaczy na zdjęciach był fajny stan, no, ale po oględzinach już było całkiem inaczej.
Tak. No bo zdjęcia nie były z każdej perspektywy robione, to jest...
No niektóre były tak zrobione, żeby specjalnie nie było widać to, co, jak to się mówi, jak się zajedzie obejrzeć. E, no to niestety, no cóż zrobić.
No, a dlaczego coś będziemy kupować, jakiś nowy nabytek, po prostu do tego zmusza sytuacja w gospodarstwie, tak?
No.
Bo to trzeba troszeczkę wyjaśnić. Na razie nie będę mówił, co to będzie i w ogóle, no ale do pewnych, jakby to powiedzieć, inwestycji, są też koszty związane z utrzymaniem gospodarstwa, no, no trzeba coś kupić, żeby po prostu sobie coś ułatwiać, no bo jest jak jest, ale tę sprawę wyjaśnimy jeszcze dogłębniej później, a zresztą wszyscy później się domyślą, o co chodzi, nie, nie mówię to o nowy nabytek, no dlaczego tak, a nie inaczej, no nie?
No.
No.
To jesteś taki tajemniczy się robisz.
No i bo, bo, bo po co? Nic, nie, nic nie kupiłem, to po co mam coś mówić, że mam coś gdzieś nagrane czy coś?
<laughs> No nie masz nic nagrane.
No właśnie.
<laughs> Jak na razie nic nie masz, no.
No, chciałem kupić to, co chciałem, to na razie się nie udało, no ale no.
No.
Może, może się uda, no.
To jest tak ze wszystkim. Ni stąd, ni zowąd, nagle się pach, trafi się coś dla nas.
Tak, pojedziemy obejrzeć, akurat będzie strzał w dziesiątkę.
To...
Nie.
Zawsze ktoś chce, zawsze ktoś chce, chce kupić nowy, nowy nabytek co roku jakiś tam, czy maszynę, czy traktor, czy kombajn.
No, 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 nowy używany, tak?
Nowy używany lub nowy, nowy, no nie?
No.
Dla mnie na, najlepiej to nowe używane. No.
No.
No, taka prawda. Ja nowego sprzętu już kupował nie będę. Już y, to co to co kupiłem nowe, to kupiłem, już mi wystarczy. Jedynie coś, co będę kupował, to oczywiście używane. No i nic poza tym raczej nie będę bardzo inwestował już w gospodarstwo. Z różnych powodów. Powody są, powody są jedne z powodów, no jednym z powodów to jest to, że opłacalność robi się naprawdę już coraz mniejsza, nie wiadomo do czego to zmierza. Druga sprawa jest tego typu, że sam wszystkiego nie ogarniesz. Nie możesz bez końca zwiększać. Aha, jeszcze włączymy ogrzewanie. I trzecia sprawa jest taka, bo tam zaparowały szyby i mówię, co się to dzieje, no nie? Tu jest brudna trochę, a z tamtej strony zaparowana.
A skąd żeś takie gacie dorwał?
Nie wiem, to chyba ty jak byłeś mały.
<laughs>
To po tobie. No.
Dobre, dobre.
No, także jest jak jest. A pracownika nie będzie się zatrudniać, bo pracownicy teraz drożsi niż maszyny.
Tak.
No nie?
A ta tania siła robocza odchodzi w niepamięć.
Tak, nie ma żadnej taniej siły roboczej, teraz jest tylko droga siła robocza, lepiej się troszeczkę zmechanizować, powoli, powoli i tyle.
No.
Albo likwidować. Tak jak to robią też niektórzy, no bo wszystko trwa do czasu. No. Nie da się, kurde, wiecznie robić, robić i robić i wiele z tego mieć, a z roku na rok się jeszcze bardziej gnębią. Ja rozumiem, że jeden rok był dobry na przykład na zboże, ale to tylko był ten jeden, jedyny i on się już nie powtórzy. A dlaczego się nie powtórzy? Bo moim zdaniem nasi sąsiedzi będą pchać to zboże w jeszcze większych ilościach, bo przyzwolenie jest na to U E, tak? I oni chcą jeszcze, żeby było jeszcze więcej, wszystko otwarte. No tak, wykończcie polskiego rolnika, niemieckiego, francuskiego i każdego innego, z każ-, tam, co należy do Unii Europejskiej.
I wszystko sprowadźcie z Ukrainy. Oczywiście tam nie stosują się do naszych wymogów, ale, ale oczywiście do nas to może przyjeżdżać i możemy to jeść, to wszystko. To jest najgorsze, bo jakby to powiedzieć, to już nie o to chodzi, jakieś tam kontrole na granicy. Tylko no to jest prosta piłka, sprawa, no to nie wszystko to jest proste, jak dla mnie przynajmniej. Y, nie stosujesz się do unijnych wymogów? Nie, ma zakaz wjazdu do Unii, tak? U nas są wycofane tam opryski, bo są te są szkodliwe, to jest szkodliwe, wszystko, człowiek jest gnębiony różnymi tymi dobrostanami i tym wszystkim, a tam jest wolna Amerykanka. I jeszcze y, wjeżdża to bez żadnych kontroli ogólnie, ale nie o to chodzi, w ogóle to wjeżdża i nic z tym Unia no w ogóle nic, przyklaskuje temu i pozwala na to i jeszcze, żeby to było na, na, na żadnych zasadach, ma po prostu ma wjechać i tyle, wolny handel z Unią, no to niestety nasi rolnicy wszyscy tutaj upadną, no bo jak tam jest koszt wyprodukowania pszenicy czy tam innego zboża czterysta złotych, czy tam trzysta pięćdziesiąt, no to jak się to ma do, do naszego zboża? Yy, oczywiście tak samo z cukrem, bo już tu słyszę, że cukier masowo będą do nas już, już oczywiście sprowadzają, ale będą jeszcze więcej na większą skalę yy, ten, bo tam roz, rozbudowane jest to strasznie, te cukrownie są i oczywiście areały ogromne, więc to tyczy się każdego sektora rolnictwa i nie ma, nie ma żadnej konkurencji, chyba że jedyną konkurencją to będzie wygaszanie gospodarstw. To będzie konkurencja dla Ukrainy.
No tak, no przetrwa najsilniejszy, tak?
Wygaszanie Polski. Nie, ale skąd będzie najsilniejszego? Nawet najsilniejszy, jak nie zarobi, to jak przetrwa?
No jak, najsilniejszy ten, co będzie do nas pchał.
No, to właśnie to jest Ukraina, Rosja.
<laughs> No, przetrwa najsilniejszy.
O, Rosja to może nie, bo Rosja to przejęła rynki może ukraińskie, ale Ukraina owszem. No i to jest bardzo fajne. Y, y, nawet nie ma o czym dyskutować y, u polityków, bo y, tam polityczne sprawy mnie nie interesują, bo tam jest tylko walka o stołek, ale jak ktoś mówi, że to da, zaszkodzi rolnictwu europejskiemu, to nie powinni tego sprowadzać. Po drugie, nie spełnia norm unijnych, nie wjeżdża. I koniec, kropka. Nie ma, na to nie powinno być żadnego przyzwolenia. No ale tu chodzi o jakiś inny biznes, niezwiązany w ogóle z rolnictwem, prawdopodobnie. I jakby to powiedzieć, Z naszego kraju, który się tam jakoś rozwija, gospodarka się rozwija, zaraz się wszystko skurcy i się skuńcy, tak? Bo dużo gospodarstw już jak ma sprzedać pszenicę po tam sześćset parę groszy i tę kukurydzę po dwieście trzysta złotych, no to, to co to za sens yy, zarobić na hektarze sto złotych albo dołożyć jeszcze dwieście, to tak samo będzie jak ze świniami. No. To nie ma sensu. A u nas oczywiście najlepszym rozwiązaniem na taki kryzys to jest państwo da wam kredyty. Ja nie wiem, co to za debile wymyślają e, takie głupoty, że jest, są strajki i rolnicy domagają się kredytu. Zresztą tego w życiu nie słyszał, żeby niski, nisko oprocentowanych kredytów na przetrwanie. A z czego on to spłaci później, jak wszystko będzie i tak tanie? To jest, e, to jest prosta droga do bankructwa. Niech lepiej ustalą coś z tym, z tymi zachodnimi.
Wziąć kredyt i nie spłacić.
Zacho- no, no właśnie, ustalić coś z Zachodem, co zrobić z Wschodem, a nie... No, no nie, nie, nie wiem, nie wiem. No tak wygląda na to, że, że europejskie gospodarstwa muszą upaść i koniec. Także nie zdziwię się, jak będzie coraz mniej gospodarstw, bo to się dzieje już od weszliśmy do Unii, że na wsi jest coraz mniej gospodarstw, co żyje z gospodarki, bo u nas tutaj to już jest może dwóch, łącznie z nami, łącznie z moim gospodarstwem, więc dwóch, może trzech, to jest maks. Co po prostu tylko ży żyją z gospodarstwa, no. Jakaś tam hodowla jeszcze jest i tyle, a tak, to, to już wszyscy pracują. I tam, tam jak dobrze zarobi, to se tam obrobi te pięć sześć hektarów i se omuci i se sprzeda, no.
No tak, no bo tak się to wszystko zmieniło, że teraz najlepiej iść do pracy, osiem godzin odbębnić, czy tam ile i koniec, nie?
Mm. Tak, a nie martwić się.
Nie trzeba się martwić niczym, niech się martwi ten, co pracodawca, nie?
Tak, albo najlepiej to puścić dzierżawę.
No.
Yy, i jeszcze tak, da, wziąć dopłaty, wziąć dzierżawę i czekać tylko właśnie na pieniążki, no nie?
Tak, co roku czekać na pieniądze.
I kupić sobie tam jakieś tam super autko i se jeździć i ja mam czas na wszystko.
Tak. B M W, Mercedes.
A, a ten głupek niech robi i jeszcze ja go zdam na policję, niech mi tylko zabrudzi drogę, no nie?
No.
<laughs> Tak jest?
Tak.
Jak jedzie, jedzie z pola jakieś błotko.
Tak, tak, tak. Jeszcze niech spróbuję, kurde, gnój wywieźć albo gnojowicę obok mojego płotu.
Tak.
To dopiero będzie miał.
Albo, albo jeszcze lepsze powiem.
No.
Yy, niech na następny rok no nie da pięćset złotych więcej z hektara, to ja go zgunię. No.
Tak.
Weźmie następny, bo już tam czyho. Tak, kurde, z tym wszystkim jest. Dlatego ja się już nie martwię o, o pole, o nic. Mam to już gdzieś, bo nie ma sensu.
Brać dzierżawy i dawać półtora, dwa, trzy tysiące. No po co to? No nie ma sensu nawet uprawiać tego pola czyjegoś. Jak jest...
Nie, nie ma sensu zabijać się o to pole, jak to było przez ostatnie lata, że każdy chciał się nachapać.
Tak. No bo, no bo...
Bo każdy chciał mieć, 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 no bo wiadomo, jak się ma swoje, to się ma swoje, a nie robi się na cudzym.
No... Tak.
Bo każdy bierze też dzierżawę z myślą, że kiedyś to pole kupi. No ale nie zawsze, nie zawsze to tak idzie tą drogą, bo czasem jednak kupuje ktoś inny.
Otóż to właśnie... Nie. Nie. Bo wiem, pamiętam jeszcze z poprzednich filmików z tamtego roku, czy sprzed dwóch lat, właśnie jak tam się ludzie pytali u nas w komentarzach z dzierżawami, jak to u nas jest. U nas jest prosto z dzierżawami. Bierzesz na gębę, albo nie bierzesz wcale, nie ma umów, mało gdzieś tam się spotyka, żeby była umowa, to najwyżej na dwa trzy lata jak ci ktoś da i to wszystko, no nie? No, ale ja nie mam umów i większość tutaj prawie wszyscy nie mają umów i wiecie jak to jest. Potem są takie szantaże niepotrzebne, daj mi z pola tyle i tyle, albo więcej, bo weźmie drugi. No teraz to już, a niech se bierze drugi, niech się morduje za darmo.
Tak, a później się okazuje, że jednak żaden nie bierze i, i jak się zbierało, tak się zbiera też dalej, nie?
Eee, tak, to, tak może być, może być jeszcze gorzej.
Też takie sytuacje były.
Jak to cena, cena zboża się tak utrzyma, to, to co to za sens robić za, za parę groszy od hektara na czysto? Co to za sens?
No.
To to ja byś siedział w domu i nie wiem,
Ja siedzę w domu i czekam tylko na pieniądze.
no i składał długopisy i zarobił dwadzieścia złotych na dniówkę i to samo wyjdzie na to, co byś zbierał te kilka hektarów pola i się mordował niepotrzebnie.
<laughs>
Bo ktoś mówi, a ten rok jest taki, drugi będzie lepszy.
No.
No niestety to już, to już pokazuje, że to już nie będzie lepszy. I, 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 i jak będziemy dalej pomagać tym sąsiadom naszym finansowo i ten, to jeszcze nasz kraj jeszcze tak zubożeje, że już będziemy tak zadłużeni, że nas, na, nas nie będzie na nic stać, a tylko nie odłużą się, tak.
Nas nie odłużą.
I powiedzą, że Polska jest sprzedana, bo za bardzo się zadłużyła, no.
No. No.
Na tym to polega, no. Także troszeczkę mojej dyskusji z tej strony. Je,
To co, nasza, nasza dzisiejsza władza może nas szybko sprzedać obok.
jeszcze, tak, jeszcze e, e, chciałbym dopomnąć tylko e, jedno.
No.
Słuchałem o tych dzikach w miastach u nas w Polsce.
No, no.
No, to dopiero jest przypadek. Mi się to z tego tylko śmiać chce, bo e, jakby to można powiedzieć, bo może miastowi mało co o tym wiedzą. I wczoraj było tak, że tego dzika z miasta, no, przepłoszyć za bardzo nie wolno, bo jest A S F. Ale no zabić też go nie wolno, bo nie wolno strzelać w mieście.
No nie rozumiem tego. No, to le-, najlepiej wypłoszyć i, wypłoszyć i sprzedać i, i sprzedać, zestrzelić go y, poza miastem, no nie?
Co z tym dzikiem zrobić?
No. Czy to, bo to jest niehumanitarne, e, zastrzelić dzika. Tak myślę.
Trzeba go złapać.
Złapać, tak.
No.
E, I co ja wam jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Dzika, dzika jest niehumanitarnie zabić.
Albo... No.
Obejrzyjcie sobie filmiki, jak wykańczali e, e, no, weterynaria wraz z rządem, wykańczali polskich hodowców trzody chlewnej. Przychodzili sobie i zabijali, czy to małe prosiaczki z maciorką, czy to jakieś duże warchlaki, czy duże świnie do odstawy. Po prostu zabijali, bo A S F tam gdzieś był w promieniu trzech kilometrów, gdzieś dzika znaleźli. Bili wszystko do, prądem razili, koniec, do widzenia nieba i ładowali na tira i wywozili. To jest ten A S F i to jest ta, no, jakby to powiedzieć, no, brakuje mi, no, tak, nie, nie wiem jak nawet to powiedzieć, no, to jest to przyzwolenie na, jakby to powiedzieć, zabójstwo świń, a ochronę dzika, tak?
Tak, a dzik po mieście chodzi. No. No.
Świnie to można, no to jest takie rażenie prądem, to jakby dać siekierką w łeb, no nie?
No.
Normalne, no, ale dzika nie wolno tknąć, nie, nie, rany boskie. Pożal się, Panie Boże. No. To są takie głupoty, już nawet ostatnio słyszałem gdzieś w wiadomościach jakichś, że już myszy i szczura nie wolno otruć, ani zabić łapką, bo to też jest niehumanitarne, najlepiej go złapać, te łapki co łapią na ży-, żywe i gdzieś tam wypuszczać do lasu. Ja, jeśli
Tam się nam nożownicy jeszcze lepiej przyjdą.
ja, jak, jak tak faktycznie jest, już takie prawo od tego stycznia tutaj, od tego roku, no to brawo! Po prostu to niedługo to y, będzie wolno, y, będzie taka ustawa, że człowieka, człowiek człowieka może zabić, bo to jest humanitarne, ale zwierzęcia nie, bo może dziś siedzieć na dożywocie.
No. Mm.
No. No ale, no, no taka moja, no, krótka dygresja.
Dobra. Jeszcze chcesz coś dopowiedzieć? To dopowiedz, bo też już...
Nie, nie. Nie, o czym, o, a ile to trwa już?
No, już dość długo.
dwadzieścia minut?
No, no, już mówię ci ładnie, ładnie.
Nie wiadomo, czy w ogóle ktoś dotrwa do tej, ale może jak ktoś dotrwa przy oglądaniu, no to...
A no, słuchaj, no.
No ale e, po prostu żyjemy w chorych czasach, więc niedługo może być tak, już chcieli to wprowadzić, że zakaz hodowli ogólnie, no nie, bo hodowla niszczy środowisko, więc mogę o tym środowisku powiedzieć, o tym wszystkim, że no dobra, hodowla w Europie i najlepiej to być bio, samochody elektryczne, może dalej lepiej robić konikiem w polu, bo, bo, bo to nie trzeba spalać ropy, no nie?
Mm.
Yy, I jakby to powiedzieć, świat będzie uratowany przez kilka państw europejskich, które stanowią zaledwie jedenaście procent, czy tam dziesięć czy jedenaście całego świata. A Oczywiście jak u nas nie będzie żadnych już rolnictwa, nie będzie, nie będzie pracy, niczego. To skąd wziąć samochody, skąd wziąć ciągniki? No oczywiście to już przyjeżdża z Chin, najwię-, Chiny, U S A, najwięksi truciciele.
Elektryka.
Elektryka czy nie elektryka, ale tam, tam można produkować, bo tam niestety widać nie ma tej, jakby to powiedzieć, nie ma zanieczyszczonego powietrza tam, no nie? Tam jest powietrze ekologiczne, czyste środowisko, tam nad tymi krajami jest bardzo czysto, więc tam można produkować wszystko, co jest złe, nie ekologiczne.
<laughs> Czyste środowisko. No. Tak. Tak. Wszystko ładnie wymalowane farbą.
Tak. No tam właśnie fa-, farbą malują trawniki, więc
Tak. Trawniki, drzewka, wszystko wymalowane.
żeby było zielono i pięknie.
No.
Taka tam jest ekologia, więc no po prostu ktoś powinien wziąć się za to i przestać wymyślać jakieś głupoty. I no jest jeszcze jedna rzecz. Jak oddamy swoją, całkowicie swoją suwerenność już Unii Europejskiej i wprowadzą nam euro i będą nad naszymi lasami i wszystkimi naprawdę będą trzymać łapę, to już gwarantuję, że już Polska to już całkowicie nie będzie miała nic do gadania i nie zarobimy na handlu wtedy nic, bo my zarabiamy głównie na przeliczniku euro-złotówka i dopóki nasza waluta istnieje, możemy sobie dodrukować, czy jak, aha, a euro już nie dodrukujesz, bo euro nie jest walutą naszą, nie jest produkowana w Polsce, no jest produkowana w Niemczech.
No. Mhm.
Euro to taka dawniejsza, dawniejsze marki, no więc wiecie, o co chodzi.
Mm. No.
Myślę, że nas nie zablokują przez te głupoty no, na YouTubie.
E, gdzie tam? Wolność słowa.
Wolność słowa powinna być, ale, ale moje zdanie jest takie, oczywiście wiele osób się będzie ze mną nie zgadzać, czy to względem jedzenia i czy tam nie wiadomo czego, no niech se ten tra-, niech se trawę jedzą, przepijają śniegiem i niech chodzą ubrani, nie wiem, w liście czy coś i ta, i niech najlepiej nie wychodzą z domu, bo to wszystko szkodzi.
No. Jak Adam Ewa. <laughs>
No najlepiej to po co żyć, no bo przecież wydychamy ten dwutlenek węgla i to niszczy wszystko, no nie?
Tak.
No, także no, takie pierdzielenie zrobili z ludzi debili, no. I, i, i dalej z niektórych robią, bo jakby to powiedzieć, w dalszym ciągu na ulicach się widzi y, y, ludzi innej rasy, bo w dwa tysiące dwudziestym roku, w marcu, w Polsce ludzie, przecież była jedna rasa ludzka, no nie? Teraz są dwie rasy.
No, jaka?
Są my ludzie i te Dawidianie.
A idź, idź już, idź już.
<laughs>
Kończ, jakby jeszcze chciał założyć kanał o kosmitach, to...
Co ty, jakie kosmitach?
No.
Chodzi mi o to, co chodzili w tym.
A kurde, no to mów, że normalnie, a ty...
<laughs> Nie mogę mówić normalnie, żeby nie było, że mówię o tej...
To mów Covidianie, a nie Dawidianie, chłopie.
No to przecież... Dawidek przyszedł i część osób do tej pory w majtkach chodzi, no nie?
No.
<laughs>
Jezus Maria, dejże.
Przynajmniej jest śmiesznie.
Dawidianie, a Dawidianie to mi się od razu skojarzyło z tymi kosmitami, kurde.
A dlaczego?
Starożytni kosmici. No bo jak to, jak się nazywali tam, tam, tam w tym? Też mówili na nich właśnie jakoś, nie?
Jacy Dawidianie?
Jakoś tam na nich też mówili.
Są te Anunnaki, Szaraki.
No i, no, no i jakoś to takie, było coś takie, jakieś określenie czy coś.
No. To są te, czekaj.
No. No.
Yy, ale nie. Byli, byli jacyś, ale na pewno nie, nie Dawidianie.
Byli właśnie, dlatego to skojarzyłem właśnie.
<laughs>
Dlatego to skojarzyłem od razu.
No. A zapomniałem.
Mówię, kurde.
<laughs> Już o kosmitach będziemy mówić.
Tak, dobra, koniec.
Oczywiście e, temat U F O w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, do następnego.
<laughs> Na razie, elo.